No bo Niuniek zjadł.
Pudełka nie ma.
Jo, po jednej biorę.
Pudełka nie ma ociulu, to ja też rzucam.
Po jednej dwie, bo teraz próbuję dwie.
Kurwa, nie rzuć we mnie czasem te.
Kurwa, nie rzuć we mnie czasem te.
Czekam aż moje wybuchnie.
Ty, ale
O, fa... Nexta, ja ty możesz założyć do
Kurwa,
O, fuck!
kasur, ci to do kasura
ciulać to.
Tu chyba zleciała jedna.
wpierdzielę. Ci do kasura.
Ja pierdolę.
Kaj.
A nie, już dobra, już wybuchła.
Co,
Ciulna ci to
Pa jak się kopci,
Będę rzucam wulkana.
do tego.
pa jak się kopci.
co za ciul.
A ten, a ten to nagrywał wszystko, ja?
Mesaja, pa jak się kopci.
Padosz.
Mesaja.
Ja będę to z tą stroną, nie?
Te, ale nie tak blisko.
Tak.
Kurwa, nie, nie, do ryja ci to zaraz wsadzi.
Jakie debil, który to tu rzucił?
Niuniek.
Mesaja, nie.
Śpiewy petardy nikt tak blisko.
Jo.
I niepodobnie blisko.
A patrzą się z busa, pa... Cześć, gorole!
Ja kurwa golole.
Kurwa, trolololo.
Z Warszawy, kurwa.
Ty, tamto, czy tam to będzie strzelać, czy tam się fajczy?
Autobusem się.
Będzie strzelać.
Wiesz co, pikolaka można nadepnąć.
Ciu, a to co było?
Nie, mój nie wypał, kurwa.
Jezus!
Mój pie... Ja zawsze nie wypało mam.
Ty masz zajebiste niewypały.
No wiem.
Teraz trzeba sprawdzić.
Ta, ale zostawcie mi coś.
Muszę sprawdzić, żeby nie podpalić.
What's that?
Kurwa, nie cierpił, bo tym wry.
Te ciepki czy tak...
Mesaja jak Aszka ta salwa.
Te ciepki czy wszystkie tak...
Auto!